No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
Ok, witam Was wszystkich serdecznie w drugim unboxingu e, przeprowadzonym przez Pirata Cristobala na blogu Pirat na planszy. Dzisiaj e, będziemy zaglądać do pudła Empire, Vampire Empire Filipa Miłuńskiego, e, gry wydanej przez White Goblin Games w dwa tysiące dwunastym roku. E, niestety gra nie doczekała się edycji w zrozumiałym dla nas języku, czyli musimy władać językiem angielskim, ewentualnie wyciąć dla kogoś język i wówczas możemy swobodnie grać. Gra karciana, asymetryczna, czyli dwie strony mają przeciwne cele i zupełnie inne karty na ręce. No i zaczynamy. Zaczynamy od rozfoliowania. Ok. Blaszane pudełko, super wydanie podobno, zaraz zobaczymy. Ja dotychczas y, grałem dwukrotnie w tą grę, y, sprawiała mi wiele przyjemności. I zaglądamy do środka. Bach. Instrukcja. Akurat instrukcja w języku niemieckim. Bach. Francuski, angielski. Króciutka. Opis kart w języku niemieckim i w języku angielskim. Żetony. Kolejne żetony. Woreczek. Tutaj mamy koszulki. Gra, która zebrała bardzo dobre noty za jakość wydania, ale i za samą mechanikę.
No i serce gry, czyli karty. Czekajcie, muszę sobie pomóc. Ok. Zobaczymy teraz, jak wyglądają karty. Karty mają, nie są może specjalnie grube, ale mają jakąś taką fakturę ciekawą w dotyku. Proszę zobaczyć. Tak. Kilka kart poglądowych. Grafiki, bym powiedział, zupełnie inne niż teraz obecnie są najczęściej stosowane w grach, czyli nie są mm, takie zupełnie bardzo kolorowe, tylko blade postacie, czyli bardziej przypominają y, filmy y, o wampirach te stare, jak Wywiad z wampirem, czy też Dracula, y, ale też y, wydaje mi się, że powinniście przed zagraniem w tą grę zagrać, y, obejrzeć film Nieustraszeni pogromcy wampirów Romana Polańskiego. Także tak to wygląda, takie są rewersy. Spojrzymy jeszcze raz na koszulki. Dzięki temu, że koszulki są pomalowane, nie będzie widać, jaką kartę trzymamy na ręce, nie będzie widać rewersu. To wszystko, cała zawartość. Chowamy wszystko do środka. To tyle, jeżeli chodzi o Empire Vampire. Spodziewajcie się niedługo recenzji. Na dzisiaj jeszcze zbyt wiele nie mam do powiedzenia po dwóch grach, a myślę, że za jakiś miesiąc będę mógł spokojnie ocenić i wypowiedzieć się co do, co do mechaniki i przyjemności płynącej z gry. Zapraszam na bloga Pirat na planszy. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia.